Większość rzeczy, które nam się przydarza, to przyciągamy swoimi myślami, świadomymi czy nie. Jak coś myślisz, to to ma rezonans i po prostu, no to już jest udowodnione, że to jest pole elektromagnetyczne i myśl ma swoją częstotliwość i po prostu wysyłasz coś w świat i świat ci odpowiada, nie? Jak chcesz dużo pieniędzy, to jak myślisz o tym i działasz i konsekwentny jesteś i idziesz do celu, to po prostu się wydarza, nie? Także warto myśleć o fajnych rzeczach, bo nas to spotka, nie? Znaczy przyjdzie do nas, nie? Bo spotka to tak trochę negatywnie brzmi. Przyjdzie do nas to w końcu, nie? Ja marzę o tym samochodziku, już nie mogę się doczekać, nie? Nawet na portfelu mam <laughs> zdjęcie. <laughs> Przykleiłem sobie, no wczoraj, ale mi, że tak powiem, taśmą przykleiłem i wyblakło, nie? Wyjaśniło się. Także no, trzeba myśleć o pozytywnych rzeczach i iść do przodu. Pozdrawiam.